Rozpoczynamy teatralne święto w klubie Odnowa w Toruniu. Przed nami dwudzieste trzecie alternatywne spotkania teatralne KLAMRA.
Pierwszego dnia festiwalu widzowie mieli okazję zobaczyć Teatr Usta Usta Republika, laureata zeszłorocznej Nagrody Publiczności, ze swym nowym spektaklem Batalion.
Na zakończenie dnia usłyszeliśmy koncert formacji toruńskiej Droidman. Zapraszamy.
A teraz, szanowni państwo, nadeszła ta chwila. Tutaj piękna statuetka e, KLAMRA dwa tysiące czternaście za rok ubiegły. E, I tę nagrodę, jak państwo pamiętacie, zdobył Teatr Usta Usta Republika. To jest teatr, który dwukrotnie został laureatem Klamry, wcześniej za spektakl siedem siedem siedem, a w zeszłym roku za spektakl Uczta. Zapraszam teraz na scenę Wojtka Wińskiego. Wojciech Wiński, proszę bardzo. Reżyser, twórca teatru Usta Usta Republika. Mam niezwykłą przyjemność wręczyć Tobie, Wojtku, tę przepiękną statuetkę już po raz drugi. Mam nadzieję, że, ten, że tej pierwszej nie zgubiliście, gdzieś tam stoi. <laughs> Kwiaty dla Wojtka, proszę bardzo, od Justyny. Może pan dwa, dwa słowa powie Państwu i Wojtek ma mało czasu, bo przygotowuje się do, do spektaklu.
Tak, dziękuję bardzo. Bardzo jest nam miło przyjeżdżać do Torunia, gościć w, w tych rozwijających się deskach, ścianach teatru. I jako że śpieszę się na spektakl, zapraszam wszystkich do batalionu.
Dziękuję bardzo. Wojtek Wiński.
Jesteśmy po spektaklu Teatru Usta Usta, Batalion. Rozmawiamy dzisiaj w studiu festiwalowym z panem Wojciechem Wińskim, jednym z, z autorów samego scenariusza do, do, i aktora oczywiście samego spektaklu. Chciałabym zapytać pana odnośnie samego, samej tematyki spektaklu poruszonej. E, Oczywiście pytanie mniej więcej takie samo padło już e, <laughs> na spotkaniu. E, Czy, mm, ponieważ poruszyli Państwo oczywiście tematykę bliską mm, dzisiaj we współczesnym świecie, odnoszącą się jak gdyby do problemu na Majdanie politycznego, konfliktu, i zrobili Państwo jak gdyby spektakl mocno stereotypowy. Stereotypowy oczywiście nie w, taki, w jakimś takim kontekście mm, działań teatralnych, ale raczej na zasadzie e, stereotypowości e, samych stron prawicowych, lewicowych, e, stereotypowego podejścia do bohaterów mm, samego spektaklu i chciałam się zapytać, czy było w tym jakieś głębsze przesłanie, czy, czy ma to jakieś e, konkretne znaczenie, czy jest to właśnie e, jak gdyby kolejne działanie, e, zabieg teatralny.
Znaczy tak, punktem wyjścia do, do, do samej pracy nad spektaklem były wydarzenia, które się rozegrały na Majdanie. Mm, oczywiście i aczkolwiek... Mm, znaczy, bo chcę się odnieść, tak zastanawiam się nad, nad tą stereotypowością, którą, którą, którą tutaj yy, została przywołana. Na, yy, Znaczy, fakt, znaczy oczywiście odnosimy się do pewnych postaw, do pewnej symboliki, do, do rozpoznawalnych w, jakim, w, jakim, w jakimś sensie z naszej, z naszej historii czy otoczenia. Kom- mając nadzieję, że, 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 że te symbole, które, których użyliśmy, umieszczamy w kontekstach, które, które budują pewne dodatkowe znaczenia, dodają im pewnych, pewnych, pewnych dodatkowych znaczeń. No właśnie z tego punktu, właśnie biorąc to pod uwagę, że, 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 na, że na niektóre postawy patrzymy bardzo stereotypowo. I yy, to znaczy, ab, znaczy absolutnie nie było naszym zamierzeniem, aby, aby podkreślać pewną stereotypowość niektórych yy, rozwiązań, tylko wbrew przeciwnie, wręcz przeciwnie, nadać im nowe życie w, w, w tym sensie. Także jeżeli przywołujemy postać, no tu się odnoszę do, do pana Pigalskiego, czyli posiadacza pewnego areału ziemskiego, który jest obsadzony jabłonkami, czyli jest sadem, który posiada magazyn, ma własne problemy finansowe z, z, związane z, z obsługą tego majątku i odnosi się do, do pewnej przeszłości, która, która, która była kiedyś lepsza, a teraz jest, jak wiadomo, coraz gorzej. Także jakby naświetlamy pewne postawy, które, które są stereotypowe, czy się przewijają, ale w, Będąc świadomi te, tego, że, że nam to, nam, znaczy nam twórcom, mam wrażenie, pomaga w, w zadawaniu, w, w stawianiu pytań i kwestionowaniu tego, że, że owszem, ta, ta postawa jest stereotypowa, to jest jakby pewnego jakaś kalka z, z jakiejś otaczającej nas, nas rzeczywistości, ale tak naprawdę w, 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 jako opozycja do tej postawy prezentujemy inną postawę, która również trochę ociera się o, o pewne stereotypy i te dwie postawy ze sobą zaczynają dyskutować i my obserwując, yy, yy, niektóre mają, i tak jak to, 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 to jest w rzeczywistości, każda z tych postaw niesie ze sobą pewne pozytywne wartości, z którymi się zgadzamy i pewne jakieś negatywne wartości, z, z którymi walczymy. I tak naprawdę trudno nam rozstrzygnąć, która ze stron ma rację. I mm, no, znaczy mam nadzieję, że, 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 że w naszym spektaklu jest to na tyle, powiedzmy, uniwersalne, że, że, że ma to jakieś pewne pozytywne mm, wartości, że, że, że nie jesteśmy jakby, że ta sytuacja tego batalionu nie jest tylko jakimś zlepkiem e, przypadkowych e, cytatów i sytuacji, które nas otaczają i my to po prostu wrzucamy i mówimy, bawcie się tym, czy, czy obserwujcie to. Także mm, no, ale oczywiście to jest y, bardzo świeży spektakl i, i chcielibyśmy uzyskać taką informację zwrotną, na ile nam się to po prostu udało.
Mhm. Znaczy to było raczej w kontekście tego, że mm, Państwo bardzo często biorą pod warsztat e, tematy z pozoru mocno trywialne, gdzieś tam mm, banalizowane przede wszystkim mm, bardzo mocno w mediach. Banalizowane w ten sposób, że traktowane właśnie w taki sposób mocno zero-jedynkowy. U Państwa widać e, bardziej tę złożoność e, problemu. Złożoność e, właśnie na zasadzie tego, że nic nie jest jednolite, nic nie jest jednostronne. E, I no właśnie, chciałam się przede wszystkim zapytać, mm, jaki mają Państwo cel w tym wszystkim? W sensie właśnie branie pod warsztat takich z pozoru prostych tematów. Mm, czy to kwestia odbiorcy właśnie, czy... czy...
E, to znaczy, no, no, odnoszę się do spektaklu Batalion.
Mhm.
To jest y, y, trochę próba ogarnięcia pewnego chaosu.
Mhm.
Ogarnięcia, znaczy ogarnięcia w takim sensie, że w, chcieliśmy mm, trochę na, na samym sobie przetestować, jak my się odniesiemy do, do sytuacji, jeżeli sobie postawimy pewne, pewne problemy, z którymi się będziemy musieli jakoś, jakoś zmierzyć, rozwikłać na bazie scenariusza czy, czy, czy realizacji samego spektaklu. Chaosu, który, który, który nas jakby dopadł przy, przy, właśnie przy okazji Majdanu, gdzie W sytuacji, gdzie była pewnego rodzaju struktura władzy zorganizowana, oczywiście toczyło się to w, w, na, na terenie obce, obcego państwa, ale były tam też kontrowersje, oczywiście nie, nie, każda władza ma swoją opozycję i tak dalej, ale w pewnym momencie pojawił się Majdan, czyli głos ludu, który, który postanowił w ten sposób zamanifestować swoje zdanie i rozpoczęła się bardzo, bardzo szeroka dyskusja, tak mówiąc to bardzo w, w cudzysłowie, która trwa do dnia dzisiejszego, a konsekwencje tej dyskusji są coraz straszniejsze. I to był yy, dla, znaczy dlatego batalion był takim, takim pewną próbówką, w której chcieliśmy wrzucić nasze problemy lokalne, czy takie polskie yy, i, i zastanowić się nad tym, czy i czy pokazać, powiedzmy, że, że, że jeżeli powrzucamy do próbówki zestaw różnych y, pierwiastków prawicowych, lewicowych, centrowych, czy, czy w ogóle poetyckich i innych, y, które, które się wymieszamy, y, że, że, że tak naprawdę no bardzo trudno, znaczy łatwo uzyskać mieszankę wybuchową, która w zależności od warunków może popłynąć albo w lewo, albo prawo, albo środkiem. W sposób bardzo nieprzewidywalny.
Mhm. I kolejnym pytaniem, również gdzieś tam nawiązującym do tej złożoności, to sam proces tworzenia spektaklu. U, jak, u jednostkowego, powiedzmy, artysty bardzo często przebiega to, jest to bardzo długi proces przemyślenia, um, zmierzenia się z tematem. Jak to wygląda u Państwa jako grupy teatralnej, w której jest wiele osób różniących się między sobą, powiedzmy osobowościowo chociażby?
Znaczy to przebiega bardzo prosto z jednej strony, a bardzo złożonie, złożenie z innej strony. Prosto przebiega z tej strony, że ja jako no, ja proponuję pewien temat, pewną sytuację, pewien dylemat, nad którymi, nad którym być może warto się zastanowić. Pytam wszystkich, czy, czy w ogóle ich to interesuje i od tego momentu rozpoczyna się proces, który, który trwa krócej lub dłużej i zaczynają się komplikacje, czyli mm, y, zaczynamy myśleć o tym, co, co nas różni w, w tym temacie, co nas dzieli. Y, teksty były jakby tworzone przez trzy osoby, Łukasz Pawłowski, który dzisiaj jest nieobecny, przeze mnie Ewa Kaczmarek. I to jest trochę taka też walka. To jest taki trochę mały trójosobowy batalion, który zaczyna, zaczyna dyskutować ze sobą, ale o, o, o tyle jakby ufam takim małym batalionom, że są w stanie uz, uz, uzgodnić wspólną wersję wydarzeń, przedyskutować, yy, pokrytykować, pozwalczać swoje, wskazać słabe miejsca i punkty i, i kontrowersje, i aby, aby Mam nadzieję w ostatecznym rozrachunku, w efekcie niekoniecznie zgniłych kompromisów, zaprezentować coś, na co wszyscy, wszyscy, wszyscy jakby wyrażają zgodę, że, że, że to po prostu jest to jakaś myśl, jest to jakaś wartość, jest to jakiś spektakl, który, który może, może kogoś po prostu zainteresować.
Tak, myślę, że praca w grupie rzeczywiście mm, jest to tyle ciekawe, że, że wprowadza nowe horyzonty na pewno i, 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 i gdzieś tam bazuje na... na...
Tak, a jeszcze tak kończąc jakby temat grupy, dwuosobowa grupa to jest już problem, trzyosobowa grupa to jest już bardzo duży problem.
Mhm.
Nie wyobrażam sobie jakby trochę pracy w jeszcze większym gronie, na, jakby w takim, w takim bardzo, bardzo zasadniczym aspekcie pracy.
Mhm. Mhm. <laughs> Także tym miłym akcentem zakończymy dzisiejszy, <laughs> dzisiejszy wywiad. Roz-, rozmowa oczywiście odbyła się z panem Wojciechem Wińskim, jednym z współtwórców Teatru Usta Usta, znaczy jednym z najważniejszych.
Dziękuję bardzo.
<laughs>